Cześć, witam.
Siemanko.
Pan, pan, <laughs> ja, ja się witam. Pan Śmieszek, a dzisiaj ze mną jest Pogromca pięćdziesiąt pięć, przywitaj się.
No. Siemanko, a, siemanko, a dzisiaj ze mną jest... Ja jestem Pogromca pięć jeden pięć, a ze mną jest...
Pan, pan Śmieszek i dzisiaj jedziemy na najwyższą górę.
Jak dla nas. Jedź, chodź za mną. Zaznaczyłeś sobie na mapie wcześniej, jak byliśmy.
Nie.
No co za...
Tak, mi ścina, ja mam dziesięć F P S-ów, siedem.
Ja mam trzydzieści.
Ej, no, no ale tego to się nie spodziewałam, żeby do siedmiu F P S-ów mi schodziło.
Właśnie widzę cię na mapie, jak cię cofa. A gdzie ty jedziesz? W dół jedź.
Tak? Gdzie ty jesteś?
Na dole. <laughs> Tak!
Na dole?
Pod, pod tym.
Lajcik.
Czemu? Czekaj, neon.
Ja tam drogi, weź się tutaj.
Geniusz. Chodź.
Jest dwadzieścia F P S-ów, włączam nitro i schodzi mi.
Mm. Ja nie mam, ja mam trzydzieści F P S-ów.
Nie schodzi, no to jesteś... Fuck, mi jakiś... Jakiś mi jakiś gunwo goni.
No to najwyżej się do mnie tepniesz.
Fuck.
I P serweru będzie w opisie.
I wersja zero kropka trzy Z.
Z. Cofaj! No co za... <laughs> Ja to wyszłem.
<laughs>
Mam, znam komendę na pamięć. Flip, fyly i py. Jedź! Zamknij se auto! Bo ci walnie. Ej, gdzie ty?
Gdzie ty jesteś?
Tepaj się. On ci... O, po... polez sobie. Ja czekam na ciebie, żeby nie było chamstwo. S...
Ja wiem, jak tam się jedzie. Żartuję. Jakiś, jakiś gunwo za nami jedzie, a ty kurde.
Nie jedzie! <laughs>
Tak. Spadamy. Chodź tu, podejdź pode mnie.
Wbij do mnie! Tepaj się!
Tu.
osiem, I P, I D osiem.
As. Nie, nie będę się tu tepał. Na odcinku tak tepać się, no co ty.
No ja widziałem milion set od filmów, którzy się tepali.
Milion Z.
S T L E P O R T I to nie.
Dy, tylko dynka, tak? Czekaj. Gdzie ty jesteś? Prosto?
Tak.
Jadę. Ja wiem.
Patrz, potrafisz takie coś.
No ja te płotki, fuck. Ale od razu szybciej się jedzie niż wtedy. Ja, jadzie, jadzie. Wieśniak.
Ale mi, ale mnie skulgnęło. No daj szybciej.
Już sobie zmień tego, już sobie zmień na energię może.
Nie, jak dojdziemy dopiero.
Fuck! Jest!
Fuck.
Fuck! Wow, ale mnie cofnęło. Zobaczymy na odcinku.
No. Ty umie.
Tylko tam gdzie jedziemy.
A zobaczysz u mnie, jak ja se zdrif, zdrifnęłem. Ostrzegam już w którymś minucie, że jak nagrywałem Minecrafta, to zrobiłem błąd, bardzo fail. Wpisałem G T A San Andreas, a nagrywałem Minecrafta. A ja cię ostrzegam, że jak teraz nagram i będzie dziewięć minut, to ostrzegam. Będę dodawał je, następny filmik jeszcze raz. Ale nie ten sam. Y, y, następny, bo mi, bo mi fra, fraps mi nie wchodzi.
Dobra, nie drzyj się. Czemu Fraps ci nie wchodzi? Ile ci Fraps nagrywa? Mi nagrywa godzi, do godziny mi nagrywa, do sześćdziesięciu minut.
No mi, mi też nagrywa ile chcę, ale nagrywa tak, że mam, no, dojdzie mi do pięciu minut i już otwiera mi drugi film. I w następnym filmie już mam dziewięć. Znaczy ile?
Siadaj.
W następnym filmie mam parę. Nie, tylko nie spadnij tam!
Pamiętasz, jak wtedy tam wpadłem?
No ja też.
Fuck! Cofnęło. Tak. Ja!
Patrz.
Bo...
<laughs> Jedziemy na, na wprost. Oby się nie! Nie! Ale jadę! Zobaczysz u mnie na filmiku. Nie widzę cię na mapie. Prawie. O daj, bo przedłużamy filmik.
O, no jak ty tam daleko jesteś już?
On spadłem na dół? Babę se zobaczę, gdzie ty jesteś. Jedź naprzód. No. Teraz się nazywa coś.
Hmm. Siadasz?
Po co? <laughs> Mam swoje.
Czekaj, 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 czekaj.
Mm. Dogonisz mnie! Wow! O, będę już miał prawa au, arto, ar, autorskie.
No, są prawa autorskie.
No, ja już bym miał jednego.
Jedź, kurde, szybciej.
Gry! Dobra, to ja, to ja robię już cięce... Cię...
Dobra, be, nagrywam dalej. No i...
Weź, potem to się wytnie, tam sobie wpiszesz już na YouTubie tego es em es-a za złotówkę wyślesz i będziesz miał.
A ja nie mam nic na koncie, hehe. Heheszki.
Matko boska, no matko, no to nie wiem, no to mamy telefon.
A to mamy sobie, no właśnie, tak.
Złotówkę ten za trzydzieści, żeby trzydzieści minut można było nagrywać, to tam nie pożałujesz już.
Nie, ja chcę na dwadzieścia minut maksymalnie. To ile będzie?
No to tak, też są tak z dwadzieścia minut, fuck! Man, jesteś, gdzie ty jesteś?
No, a już tam prawie jestem. No, no, no!
Padłeś?
<laughs> Prawie! Czemu, gdzie, czemu ty jesteś tak daleko ode mnie? Ty jesteś dopiero na drugim piętrze, ja jestem już na trzy, ja jestem już na czwartym.
O. Bo to ja tu la mapki nie ogarnę, ci to tłumaczę.
To się typaj!
Nie będę się tepał, fuck.
Widzisz już mnie na mapce.
Czekaj.
Ej, potem wej...
Mi się...
Ej, wejdzie... Wchodzimy na...
Czekam.
Ja... Wchodzimy na wy... wygy.
Co to jest W G?
Wojny gangów.
Czekaj, jesteśmy to cel misji. Jak się na, ta góra nazywa?
G, U, R, A.
Weź przepisz, szkoda, bo mi się nie chce.
K... Nie, nie przypisę.
Fuck! Dobra, tepam się do ciebie.
Oficer Gównienow.
Uuu. O, bo...
Kliknij G.
A dobra, z tobą sobie radę.
Idziesz? O, co za debil!
<laughs>
A potem się dziwi, czemu tak uciekam.
Chodź tu.
Nie.
Już nie będę.
To chodź.
<laughs>
To chodź!
No chodź. No. <laughs>
<laughs> Ty sobie leć. R G.
Ej, nam się za chwilę koma rozładuje, to nie dziwcie się, jak będziemy... Tak, i za chwilę będzie wyszła Sylwia Grzeszczak, moja siostra, jakiś debil.
A to najwyżej połączymy się przez F B.
Tak, dobra, zmieniam radio. Ty już tu jesteśmy?
No. Chodź na ukośnik W G.
Ale już czasu nie mamy, Kuba, już nie przesadzajmy.
Dobra, to my już kończymy ten odcinek. Następny odcinek b...
Nie, nie, chodź jeszcze, chodź jeszcze, chodź jeszcze.
I następny odcinek będzie na W G. W... Czyli...
O nie, ten też będzie, ten też będzie, bo ja, ja się zdecydowałam, że tu będziemy.
No gdzie ty?
Godo.
No chodź na W G. Szybko! Zaraz się zacznie. Jesteś?
Zapisałem kwiaty.
Też. Ja pierwszy już zapisałem. Nie, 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 nie! Bez praw autorskich! No, genialnie. Prawie się... O, jestem.
Jest, jesteś?
Tak.
Jak, ej, czemu jesteś tu sam?
Nieprawda, ja też.
Czemu taka dziadowska broń? Ja widzę jakiegoś...
Ja mówię.
Ja widzę jakiegoś zielonego. Ej, mamy sojusz, ok. Jesteśmy cheaterami, bo mamy sojusz.
Można używać komendy, czy nie?
Exit game. Ej, bo jakiś koleś jest przy tobie.
Dobra, ja nie, będę jednak snajperem, bo ja bardzo lubię być snajperem. Fuck, już do mnie strzelają, już do mnie strzelają.
To nie ja. O, wygrałem.
No. Zieloni wygrywają.
I jak na arenę jeszcze idziemy? No może na dyby jest, jest fajna.
Dobra, już muszę kończyć.
Dobra, nara. Sam będę nagrywał. Do